Cześć, Anna Kazimierczak, coach, trener, mówca, przedsiębiorca. Kochani, dzisiaj krótko o 4 powodach, dla których nieustannie stoisz w miejscu. Ja wiem, jest to temat, który permanentnie się przewija. Jest to temat, wydawałoby się, oklepany, a jednak ten, kto mnie dobrze zna, doskonale wie, że ja wychodzę z założenia, że każdy mówi to samo tak naprawdę, jeśli chodzi o podstawy rozwoju osobistego, bo to jest tutaj prezentowane na kanale YouTube u mnie. Jednocześnie jest tak, że każdy do nas trochę inaczej gada. Prawda, ja Wam kiedyś mówiłam w kontekście pewnej książki, że ona nie jest odkrywcza. Na mnie natomiast zrobiła świetne wrażenie, bo po prostu autor do mnie gadał. Język autora mi się podobał. Było to coś, co bardziej do mnie trafiło. To jest jeden powód, dla którego nagrywam ten film, że po prostu być może do jednych nie przemawiam zupełnie, a do drugich przemawiam bardzo. Drugi natomiast powód jest taki, że jeśli nie będziemy przypominać pewnych rzeczy permanentnie, to one gdzieś nam będą umykać. To jest trochę jak z pewnymi szkoleniami. Raz na jakiś czas trzeba na jakieś szkolenie się udać, trzeba odświeżyć pewne rzeczy, nawet jeśli one są bardzo podstawowe. A Wy dobrze wiecie, że te podstawowe rzeczy tak naprawdę odgrywają największą i zasadniczą rolę w naszym rozwoju. I tak naprawdę te podstawowe rzeczy, te elementarne aspekty naszego rozwoju są najtrudniejsze do wdrożenia, dlatego że przy tych aspektach pozostajemy tacy ogołoceni tak naprawdę, to znaczy wręcz sami się ogołocamy, po pierwsze przed sobą, co jest chyba najtrudniejsze, a po drugie przed innymi ludźmi. Ale nie o tym teraz. Teraz chcę Wam zaprezentować pokrótce 4 powody, dla których nieustannie stoimy w miejscu. Otóż tak, pierwszy powód jest taki, że wpadamy po prostu w pewien wir szkoleń. I nie mam nic przeciwko szkoleniom, ponieważ tutaj po prostu sama bym na siebie bat plotła, ponieważ sama jestem szkoleniowcem i ja uważam, że szkolenia są bardzo potrzebne. Nie robiłabym tego, gdybym uważała, że to jest niepotrzebne, dlatego że ja nienawidzę robić rzeczy, które po prostu nie mają sensu. I to jest okej, że robimy rzeczy, które kochamy i które mamy świadomość, że dają ludziom wartość. Natomiast zdarza się tak, Że niektórzy ludzie wpadają w wir szkoleń, stają się wręcz uzależnieni od tych szkoleń i koniec. I na chodzeniu na te szkolenia się kończy. Być może wybierają złe szkolenia, gdzie po prostu jest to taka chwilowa dawka motywacji, natomiast nie ma tego elementu, że ktoś powie, hej, sprawdzam. Ja bardzo lubię ten moment, sprawdzam. Bardzo lubię na przykład, mam bardzo duże marzenie, żeby zrobić taki wielki event szkoleniowy. Oczywiście, że mam. Ale ja bardzo lubię też te szkolenia w malutkich grupkach, gdzie ja po prostu mogę na małej grupie na Facebooku napisać do moich słuchaczy, kursantów, sprawdzam. I oni muszą się w jakiś sposób wtedy zreflektować, wywiązać. I oni wiedzą, że to sprawdzam będzie. I dlatego to przynosi efekty, dlatego jestem w moich szkoleniach skuteczna. Natomiast ci, którzy chodzą na te szkolenia, złapią chwilową dawkę motywacji, wracają do domu, zaczynają się tylko frustrować, bo tak naprawdę nic nie wdrażają, bo z niektórych tych szkoleń, wiem, bo też niestety w takich uczestniczyłam i straciłam tylko pieniądze. Z niektórych tych szkoleń się wychodzi i tak naprawdę nie wiadomo, co wdrożyć, bo jak się wraca do domu, to na pytanie, jak było na szkoleniu, czasami można odpowiedzieć, było fajnie. I tyle. Bo było fajnie. Była fajna atmosfera. Był fajny klimat. Poznałam fajnych ludzi. I kurde, koniec. Nic więcej się nie wydarzyło. To po co to szkolenie? Nie lepiej było iść na imprezę? Imprezę można w podobnym stylu zrobić. I to jest pierwszy powód, dla którego stoimy w miejscu. Paradoksalnie, powód, dla którego niektórzy stoją w miejscu, powodem, dla którego niektórzy stoją w miejscu, są szkolenia. Bo albo są złe, źle dobrane, które tak naprawdę ze szkoleń to mają tylko nazwę, a po drugie nie wdrażają. Nawet jeśli jest co wdrożyć, to nie wdrażają. Tutaj powody mogą być już przeróżne. Może to być lenistwo, może to być na tyle silna prokrastynacja, że po prostu później już gdzieś ta motywacja spada, bo oczywiście, że ta motywacja na każdym szkoleniu gdzieś się pojawia i to jest ważne. Natomiast dlatego tak ważne jest to, żeby zacząć wdrażać już, teraz. Kiedyś jeden bardzo mądry szkoleniowiec, którego bardzo lubię, powiedział mi i cenię, lubię i cenię, powiedział, że bardzo ważne jest to, żeby tuż po szkoleniu spalić notatki.
Żeby już nie było możliwości powrotu. Wdrożyć natychmiast. Wdrożę, spalam notatki, albo spalam notatki i zaczynam z automatu wdrażać, dopóki pamiętam. To jest świetne. Druga rzecz, moi drodzy, dla którego stoimy w miejscu, to są ograniczające przekonania. My już o tym trochę, znaczy ja w ostatnim moim filmie na kanale YouTube mówiłam trochę o tym. Wczoraj dokładnie nagrałam i wrzuciłam ten film. Ograniczające przekonania. Tutaj wchodzimy na obszar bardzo intensywnej pracy nad sobą. Jeśli masz chęć i czas, to zapraszam Ciebie, możemy wziąć Twoje przekonania na tapet, popracujemy nad tym, pracuję z przekonaniami, bardzo lubię pracę z przekonaniami, to jest bardzo głęboka praca, ja lubię pracować na najgłębszych poziomach. Więc zapraszam Cię serdecznie, jeśli tylko masz chęć i przestrzeń w swoim życiu na to. W każdym razie, dopóki nie zmienimy swoich przekonań, to nie ruszymy. Dopóki nie zmienisz swoich przekonań, dopóki nie nastawisz swojego nastawienia do samego siebie, bo to jest zmiana przekonań, też na tym polega zmiana przekonań, nie ruszysz, po prostu nie ruszysz. Ograniczające przekonania zawsze powodują, że ty nie czujesz się gotowy na sukces. Nigdy nie będziesz gotowy na sukces, jeżeli będziesz nosić w sobie ograniczające przekonania. I tu jakby mówię Ci, jak jest, ja nie jestem naiwna. I jest tak, że po prostu będziesz miał ścianę i jej nie przebijesz, nie zburzysz, nie przeskoczysz, nie obejdziesz, dopóki będziesz mieć ograniczające przekonania. Więc zachęcam Cię do tej pracy jak najszybciej i zachęcam do tego, żeby to była praca z jednej strony stopniowa, małe kroczki, ale bardzo intensywna, czyli szybko. Kolejna rzecz to jest Twoje środowisko. Dobrze wiesz, że 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu, 5, nie wiedziałam, której ręki użyć, że 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu, mają bardzo duży wpływ na Twoje działania, na to, co myślisz, na to, w jaki sposób funkcjonujesz. Jest takie powiedzenie, którego nigdy nie lubiłam, że jak się wpadnie między wrony, trzeba krakać tak jak one. I zobacz, pomimo tego, że nie trzeba, ty nie musisz krakać tak jak te wrony, ty nie musisz zachowywać się tak jak ci ludzie, to jednak siłą rzeczy przyjmujemy te nawyki. Wiecie, mi się bardzo podoba, pamiętam jakąś dyskusję taką na temat dwóch chłopców, bliźniąt, którzy byli z in vitro. I zabawne było to, że nasienie było pobrane od taty, bo mama nie mogła mieć dzieci. I Później, no czyli jakby no, od strony biologicznej mówię, ja w ogóle nie jestem zwolenniczką in vitro ze względów społecznych bardzo mocno, ale to nie na ten temat teraz. Od strony biologicznej ta mama nie była mamą, nie jest mamą tych chłopców. Ona jest ich mamą w sensie społecznym, ona jest ich mamą taką, bo ich wychowała i tak dalej, i tak dalej. To już są prawie dorosłe chłopaki dzisiaj. Ale ona nie jest ich mamą w sensie biologicznym, dlatego że jajeczka zostały pobrane od innej kobiety. Ale wszyscy mówią, jejku, jacy chłopcy są do mamy podobni. Co było od strony biologicznej, od strony genetycznej niemożliwe. Ale zobaczcie, przebywali z mamą bardzo dużo. Właściwie to mama większość czasu spędzała z chłopcami, kiedy byli mali, bo tata pracował dużo więcej, mama tam była nauczycielką, więc miała dużo czasu, zwłaszcza popołudniami w domu dla dzieci. I po prostu przejmuje się nawet te same zachowania, więc przejmuje się zachowaniami. Co dopiero mówić o myśleniu, o światopoglądzie. No przecież to po prostu wzrasta się w tym, przebywa się w tym i to, czy my chcemy, czy nie chcemy, będziemy przejmować takie rzeczy. Więc jeśli ja przebywam wśród ludzi leniwych, którzy pracują na etat i ich jedyną aspiracją jest, żeby odbębnić, dosłownie odbębnić swoją pracę od A do B, to ja zacznę w pewnym momencie robić tak samo. Ludzie, którzy nie mają ambicji. Ja, uwaga, żeby było jasne, uważam, że nie ma nic złego w pracy na etat. Uważam po prostu, że mogą być tam świetni pracownicy, bardzo twórczy i bardzo popieram. Zresztą sama mam marzenie, żeby mieć kiedyś bardzo dużo pracowników na etat, ale na pewno bym zatrudniała mądrzejszych od siebie. Znaczy nie bym zatrudniała, tylko na pewno będę zatrudniała mądrzejszych od siebie i bardziej twórczych, jeszcze bardziej twórczych, ponieważ na takich ludziach po prostu stoi firma. Więc rozejrzyjcie się proszę, wymieńcie sobie, weźcie sobie teraz, zatrzymajcie ten film, weźcie sobie teraz kartkę i długopis, ołówek, pióro, co tam chcecie, czym piszecie i wypiszcie sobie 5 osób, z którymi spędzacie najwięcej czasu. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jakie będą Wasze refleksje, jakie będą Wasze przemyślenia później. I ostatnia rzecz, moi drodzy, taka wydawałoby się bardzo prozaiczna, ale jak sobie myślałam, a ja tu mam taką karteczkę z notatkami, nie wiem, czy wy to widzicie, ja tu podglądam troszeczkę. Jak sobie myślałam i robiłam właśnie te notatki przed nagraniem tego wideo, to przyszła mi taka myśl do głowy, że Ty po prostu nie chcesz. Ty po prostu nie chcesz ruszyć dalej. Tobie jest dobrze tu, gdzie jesteś. I uwaga, nawet jeśli permanentnie powtarzasz, tak, ja mam aspiracje, że samorozwój tutaj, szkolenia i ja zmienię to czy tamto i śramto i owamto, to może po prostu okazać się, że my gdzieś się wybielamy. Ludzie mają taką tendencję do tego, żeby się wybielać. Czyli no, ktoś nie może pomyśleć, że ja nie mam ambicji, bo to jest takie bardzo ważne w ogóle, co ludzie powiedzą. Więc jeszcze ludzie pomyślą, że ja nie mam ambicji, że ja nie mam aspiracji żadnych. No i to nie jest dobrze, żeby oni o mnie tak źle pomyśleli. Oni muszą o mnie myśleć w taki sposób, że ja jestem bardzo ambitny, że ja po prostu mam wielkie cele w życiu. I uwaga, ty być może tego nie nazwałeś, nie nazwałaś, ale może tak być. A tak naprawdę jest ci dobrze tu, gdzie jesteś. Tylko wtedy powiedz sobie jasno, zadaj sobie to pytanie, czy ty naprawdę chcesz ruszyć do przodu, czy po prostu mówisz, że chcesz ruszyć do przodu po to, żeby ludzie o tobie źle nie pomyśleli. Ale to nie jest źle. Jeśli na przykład, słuchajcie, ja mam taką znajomą, ona pracuje sobie w Biedronce, nawet nie na kasie, ona jeździ tym takim wózkiem i takim, co się pcha albo ciągnie, wykłada towar na półki i ona mówi: Anka, ja jestem w tym miejscu, w którym powinnam być. Ja jestem zadowolona. Ja sobie pracuję, ja się nie przejmuję, jest mi dobrze, jest zadowolona, dobrze mi płacą, dla niej to jest wystarczająco i okej. Jeśli ona jest z tego zadowolona, ja uwielbiam jej podejście. Ona otwarcie, prawdziwie, szczerze, autentycznie powiedziała, że jej w tym miejscu, w którym jest, w którym się aktualnie znajduje, jest bardzo dobrze. Ona nie chce tego zmieniać. Ona nie mówi, że ojejku, ale obciach pracuje w Biedronce, bo to w ogóle żaden obciach pracować w Biedronce. Tylko teraz, jeśli mówisz, że masz aspiracje, żeby iść dalej, to powiedz mi, napisz mi proszę w komentarzu, jakie są podstawy ku temu. Czy na pewno? Odpowiedz sobie na pytanie, czy na pewno. Także moi drodzy, podsumowując, cztery nasze elementy to po pierwsze wir szkoleń, które nic nie dają. Po drugie, ograniczające przekonania. Po trzecie, niewłaściwi ludzie, którzy cię otaczają. I po czwarte, być może po prostu nie chcesz.
Jeśli chciałbyś przepracować pewne tematy, chciałbyś, chciałabyś, zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Anna Kazimierczak-Kucharska to mój fanpage na Facebooku, Anna Supercoach na Instagramie, znajdziesz mnie również na TikToku pod Anna Supercoach także. Zapraszam serdecznie do kontaktu, skomentuj proszę, kliknij tutaj jakąś łapkę w górę i zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie i przesyłam dużo, dużo pozytywnej energii, dużo takiej autentyczności. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Cześć!